Formacja nietoperza, kraba i motyla, boskie proporcje oraz poziomy zniesień opracowane przez włoskiego matematyka 800 lat temu. To wszystko w kontekście inwestowania na rynkach finansowych z początku brzmi całkowicie abstrakcyjnie, prawda? No okazuje się jednak, że niektórzy traderzy wpletli wszystkie te elementy w swoje strategie inwestycyjne. Na czym polega tak zwany harmonic trading i czy ma on szansę powodzenia? Właśnie o tym będzie ten materiał. Zapraszam do oglądania. Ale zacznijmy od tego, kim był Leonardo Fibonacci. No, Fibonacci, znany też jako Leonardo z Pizy, był włoskim matematykiem żyjącym na przełomie XII i XIII wieku. Opracował wiele rozpraw matematycznych, z których większość zaginęła. Przetrwały zaledwie trzy dzieła. Najsłynniejszym z nich jest księga z 1202 roku zatytułowana jako Liber Abaci. Leonardo podczas swoich prac wpadł na trop interesującego ciągu, który ostatecznie został nazwany jego nazwiskiem. Odkryto, że ciąg ten znajduje odzwierciedlenie w całym otaczającym nas świecie, nauce, przyrodzie, a nawet, no właśnie, rynkach finansowych. Podstawowy ciąg liczb Fibonacciego wygląda tak i ciągnie się w nieskończoność. Każda z liczb wymienionych w ciągu jest sumą dwóch poprzednich, z wyjątkiem pierwszej i drugiej. Więc jest to ciąg rekurencyjny, a jednocześnie ciąg Fibonacciego jest pierwszym znanym ciągiem tego rodzaju. Wynik podzielenia każdej liczby z liczb występujących w ciągu przez jej poprzednią zawsze oscyluje wokół wartości 1,618, która została nazwana liczbą złotego podziału phi. Natomiast jeśli podzielimy określoną liczbę w ciągu przez tę, która znajduje się dwie pozycje wcześniej, otrzymamy wynik w okolicach 2,618. Iloraz liczb, które są oddalone od siebie o 3 miejsca, da nam w przybliżeniu rezultat 4,236. Na podstawie liczb Fibonacciego powstało kilka narzędzi analitycznych, takich jak zniesienia, linie zasięgu, cykle i też mamy tutaj wachlarze i kanały. Większość z nich jest w standardzie dostępna na popularnych platformach inwestycyjnych. Największą popularnością cieszy się pierwsze z wymienionych narzędzi, czyli tak zwane zniesienia fibo. Poziomy Fibonacciego służą do wyznaczania punktów zwrotnych na rynku. Jak to działa w praktyce? No, mierząc zakres danej fali, wyszczególniane są poziomy Fibonacciego z potencjalnymi miejscami zwrotnymi. Nakładając narzędzie zniesień na całą długość fali, automatycznie nakładane są poziomy procentowe odpowiadające poziomom fibo. Głównymi poziomami są 23,6, 38,2, 50, 61,8, 100, 161,8, 261,8, 423,6. Przez niektórych wykorzystywane są także poziomy dodatkowe, takie jak 68,5, 78,6, 88,6, 127,2, 150, 200 i 223,6.
Fibonacci Expansion natomiast pomaga nam w wyznaczeniu teoretycznych punktów zakończenia kontynuacji ruchu po korekcie. Mierząc falę trendu z uwzględnieniem fali korekcyjnej, która po niej nastąpiła, wyznaczane są poziomy, w których może nastąpić następna korekta lub zmiana trendu. Podstawowymi poziomami ekspansji są 61,8, 100, 161,8. Są to stosunki wykreślone fali trendu odmierzone od końca korekty. Pozostałe narzędzia, jak cykle, które mają wyznaczać punkty zwrotne w czasie, wachlarze, które wyznaczają wsparcia i opory w formie linii trendu, czy kanały fibo, które kreślą na wykresie możliwe korytarze cenowe, cieszą się wyraźnie mniejszą popularnością. Narzędzia fibo wykorzystywane są przez sporą rzeszę osób w swoich analizach, ale zazwyczaj są tylko wsparciem dla innych technik i rzadko kiedy stanowią fundament strategii inwestycyjnej traderów. Jednak niektórzy poszli o krok dalej i opracowali całą metodologię analizy opartą właśnie o fibo. Tak właśnie narodził się harmonic trading, czyli handel z wykorzystaniem tak zwanych formacji harmonicznych. Wśród najpopularniejszych formacji wyróżniamy motyla, kraba, Gartleya, nietoperza oraz tak zwane AB równa się CD. Każda z tych formacji występuje w wariancie wzrostowym, jak i spadkowym. I na pierwszy rzut oka wszystkie wyglądają podobnie, ale po głębszym przeanalizowaniu przykładów widać, że kluczem do zagadki są odpowiednie proporcje fal względem siebie, które, żeby było łatwiej, często określane są przedziałem na przykład od 38,2 do 88,6. I teraz odrobina praktyki, czyli jak to działa na wykresie. Więc spójrzmy na ten wykres. Naszą analizę zaczynamy od pomiaru fal nakreślonych na wykresie. Następnie szybkie spojrzenie na ściągawkę z formacjami harmonicznymi i zgadza się. Mamy tu do czynienia z wzrostową formacją AB równa się CD. Po identyfikacji danej formacji otwarcie pozycji następuje po wyznaczeniu punktu D, a nasz stop loss zazwyczaj ląduje pod tym punktem. Potem już wszystko jest w rękach boskich proporcji. Nie chcąc Was bombardować dziesiątkami przykładów kolejnych formacji, jeśli interesuje Was ta tematyka, to na rynku jest dostępnych kilka książek o tradingu harmonicznym. Najpopularniejszymi z nich są Harmonic Trader Scotta Carneya czy Geometria Fibonacciego Pawła Danielewicza. W obu tych pozycjach znajdziemy dokładne opisy formacji z całą masą przykładów z rynku Forex, a nawet warszawskiej GPW. Przejdźmy zatem do najważniejszego pytania. Czy harmonic trading rzeczywiście działa? Traderzy dzielą się na dwie grupy. Tych, którzy twierdzą, że tak, i tych, którzy śmieją się z tych pierwszych. Bez problemu znajdziemy wielu zwolenników metodologii fibo, wierzących w ich niezawodne działanie. Znajdziemy jeszcze więcej jej przeciwników, którzy zrażeni są serią porażek po jej stosowaniu. Twierdzić będą, że fibo jest bliższe wróżeniu z fusów niż rzetelnej analizie. Kto ma rację? No, patrząc przy stosowaniu narzędzi fibo, zawsze wkrada się duża doza subiektywności, a cała koncepcja opiera się na boskich proporcjach, więc ciężko jednoznacznie odpowiedzieć na to pytanie.
Tam, gdzie jeden trader nakreśli formację kraba, w tym samym miejscu drugi trader może uznać, że nic takiego na wykresie nie nastąpiło. Zwolennicy technik fibo zawsze mogą też bronić swego stanowiska, argumentując, że rynek nigdy nie jest precyzyjny co do punktu lub formacja została w porę zanegowana, a my nie powinniśmy otwierać pozycji. I to właśnie ta subiektywność powoduje, że nawet po wielu latach analizowania wykresów pod kątem formacji harmonicznych, wszystko rozbijać będzie się o naszą indywidualną interpretację sytuacji na wykresie.